Hej, <laughs> z tej strony Wojtek i dziękuję, po prostu dziękuję. Nie wiem, co powiedzieć, jakby w ciągu ostatnich paru dni mój kanał nagle zasubskrybował łącznie 115 osób. O fuck, jednak 114. Szlag. Dobra, ale nieważne. Chciałem was zapytać jedną rzecz. Skąd wyście się wzięli i dlaczego Mroczny Sekret mojej ulubionej piosenki z FNF ma prawie już 3000 wyświetleń? Żaden inny mój film nie jest blisko nawet 500, poza oczywiście moim pierwszym filmem i drugim, bo to było z Michem i to w sumie tylko dlatego. Ale jakbyście mogli, proszę napisać w komentarzach, co się stało. Nie wiem, czy film został wam proponowany przez YouTube'a, czy kogoś oglądaliście, ktoś o mnie powiedział, coś w tym stylu. Powiedzcie o tym, proszę mi. I co mogę powiedzieć? No, jedyne co mogę powiedzieć, to po prostu dziękuję za to wszystko. I co? Jakiś specjal może by przyszykować z tej okazji, co? Postanowiłem, że może zrobimy jakieś Q&A, jeżeli ktoś to w ogóle obejrzy ten film, ponieważ no troszkę was się nazbierało, to może ktoś by coś chciał, ale nie wiedzieć. Także jeżeli byście chcieli coś o mnie zapytać, piszcie w komentarzach, z chęcią odpowiem na większość pytań. Odpowiem na tyle, ile będę mógł i na ile będę potrafił. I w tle możecie widzieć, że lecą gry, które w sumie dzięki którym na ten kanał w sumie istnieje i które na tym kanale generalnie były i bez których ten kanał nie był tym, czym jest teraz. Tylko że nie ma tam FNF-a. Ze względu na to, że postanowiłem, że aby ten film nie był zbyt krótki, to w tle wrzucę na końcu film z przechodzenia świetnego moda, który chyba jeszcze nie powstał na polskim YouTubie. Meres przynajmniej go nie nagrał. Jeszcze przynajmniej na moment nagrywania tego. A jak nagrał, to przynajmniej to mogę się założyć, że na pewno nie nagrał go z samym sobą. Dlatego, co mogę powiedzieć? Jeszcze raz, piszcie pytania w komentarzach. A teraz zapraszam na Improbable Chaos. Razem ze mną.
3, 2, 1, go!